No.
Witam cię, drogi widzu, bardzo serdecznie z tej strony Biscopter. Pamiętaj, że strona jest przeznaczona tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Dobra, no to co, lecimy sobie, nie będziemy się tutaj... O, tu bym dołączył, ale 200 dolków, no to jakbym przewalił, to troszeczkę... Nudzą cię twoje stare skiny? Chciałbyś sprawić sobie nowe? Wpadaj na Pirate Swap, na którym możesz wymieniać swoje skiny. Na stronie znajdziesz masę skinów oraz zadania, za które możesz zgarnąć sianko. A z moim kodem Biscopter otrzymasz 35% więcej bonusu do doładowania. Więc na co jeszcze czekasz, powiedz mi? Na co jeszcze czekasz? Byłaby lipa. I zobaczymy teraz, co się tutaj wydarzy w tej bitewce. 3,55. Pozwolę sobie skipnąć. 29, czyli ładnie. Ładna bitewka. Tutaj jest szare, skuszę się, 42 dolary. Wejdziemy sobie do tego. A czemu nie? A czemu nie? Czy coś tu się ten... O, dobrze. Szaredzik, ładnie, 20 dolków tutaj nam leci. Ale my potrzebujemy stratosferę jakąś. Okej, w stanie brzydkim. Minimal wear, no to dobra. Ale coś tutaj jeszcze potrzebujemy, że nam się to zwróciło. Chyba w kałach jeszcze dropnie. Bo jak na razie, no to tak po 30 na głowę mamy. Może ten digielek też 25, okej. I no nie ma szału, nie ma szału. Jeszcze duck, ale to już wątpię. Ale chyba nie jest tak źle, jesteśmy na 0. Yellow Jack, Yellow też jest, no nie, dobra, jesteśmy na 0. 45, 3 dolarki na proficie. Ja sobie przyjdę tutaj do tego. Zobaczmy. Jak u kolegów tutaj ten. Ok, Mortisik. 17 dla nich, 14 dla nas. Ok, 26, 16. No nie, tutaj nie, nie, tutaj nie, ale tutaj coś za 27 wbijamy. Chociaż tutaj, no to jest under. Okej, porówno chyba wszyscy. Chociaż nie, ja jestem najgorszy, to dobra, no te 3 dolary to może być jakaś różnica. Okej, tu jest coś drugiego. Nie, za 5, ty, dobra skrzynka. Ten Sugar Crusha już robi. Okej, teraz to samo, ja mam chyba nawet najgorszego, 62 field tested.
Okej, dobrze to wygląda jak na razie. Wiem, że to jest chyba moje już. Też nie wiem, jak ten flashback i teraz właśnie Duck Case. Tutaj się może wszystko zmienić. Ale chyba to jest moje. No ja no moje, to nie wiem, co musiało mi wypaść, żebym to przewalił, ale okej, ładnie. 56 dolków. Okej, to progresujemy tutaj ładnie. Smurfa owalimy, Smurf owalony. Okej. 56, dobra, wbijmy sobie tutaj. Wbijmy sobie tutaj do kolegi. Zaczynamy dobrze. Co to jest w ogóle takiego? Aha, Kałacha wrzucił, ej. Kałacha gościu wrzucił. Dobra, daj mu jakiegoś Fire Serpenta. Fire Serpent? Ej, ale on ma droższego chyba? Nie, ale dobra. Wulkan, dawaj, wulkan, wulkan 50-50, 50-50. Dobrze, mamy to. Klasa. Co prawda nieduży profit, 74 dolarki, ale mamy już prawie 400, więc dobrze nam to idzie. Tutaj sobie wbiję szybko. Tutaj i tutaj za 62 sobie dobijmy. A co tam? Zaryzykujmy. Co to jest w ogóle za syf? Aha, tutaj są za 16T. Dobrze. Jak na razie to fajnie. Tutaj też spoko, bez różowy dla nas. 43. Ale to wiadomo, to się może. O, dwa Dragon Kingi. No to już jest grubo. To już jest grubo. Dobra. Okej, ej, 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 dobra bitwa. Tylko nie daj im nic dobrego. Zajebista bitwa, patrzcie. 128 dolarków. No i proszę Państwa, kończymy z bardzo przyjemną kwotą, mianowicie 446 dolarów. Czyli 90 dolarków sobie zrobiliśmy ładnie. A my chyba żadnej tutaj bitwy nie przewali. Tutaj jakaś była. Aha, tutaj coś było. A tutaj gościu zgarnął 43, no to też jakoś szału nie ma. No i co, kochani, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o kodziku. Trzymajcie się i cześć.